Siemaneczko.
Siema, witajcie.
Jesteśmy dzisiaj nad naszą e, piękną warszawską e, Wisłą z Mateuszem. E, troszeczkę dzisiaj pobrodzimy, e, opowiemy Wam też o tym, jak to bezpiecznie robić, e, pokażemy, na co tutaj na tej Wiśle e, łowimy, jak się do tego zabieramy.
No ja chcę trochę usłyszeć o, o bezpieczeństwie, bo ja po takiej dzikiej, dużej rzece jeszcze nie, nie brodziłem za bardzo. Piotrek ma już jakieś doświadczenie, więc powiemy Wam trochę, spróbujemy się nim podzielić. Spróbujemy wejść do rzeki, może w trochę głębsze partie, takie gdzie nurt silniejszy, gdzie słabszy. Poszwędamy się, połazimy i zabierzemy Was ze sobą.
Dokładnie, pokażemy Wam, jak to się robi. Zapraszamy na film.
Ruszamy.
Co do samego brodzenia w Wiśle, no Wisła jest to, <laughs> jak wiadomo, duża rzeka i bywa niebezpieczna. Trzeba zachować rozsądek, to jest podstawa, rozsądek i, i no, trzeba być przede wszystkim ostrożnym na tej rzece, tak? Jeśli wchodzimy, e, zawsze upewnijcie się mniej więcej, jak to miejsce wygląda, e, jak mogło się zmienić coś w ciągu roku, bo te miejsca w Wiśle, jak przychodzi duża woda, cały czas się zmieniają. W niektórych miejscach, gdzie było płytko, tak jak na przykład ja tu byłem rok temu i była plaża, teraz przy niższym stanie wody szliśmy, było wody, wody po kolana, prawda? Więc te miejsca się cały czas zmieniają. Ja też zalecam, bynajmniej mi też jest raźniej, jak, jak zawsze schodzę z jakimś kolegą, prawda? No jak będziecie od siebie oddaleni, wiadomo, że no, może jakoś nie pomoże Wam kolega e, osobiście, ale zawsze, no nie wiem, przykładowo jest w stanie zawiadomić e, przynajmniej e, pomoc. Druga sprawa, jak ktoś się czuje niepewnie, zawsze można sobie kupić e, samopompującą kamizelkę, założyć na szyję e, i w razie e, jakiegoś problemu po prostu, po prostu ją odpalić i, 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 i się unosić. No chociaż ja pamiętam mojego kolegę, który kiedyś zrobił o krok e, za dużo e, bez kijka i po prostu miał zaciśnięty, zaciśnięty ściągacz i, i <laughs> przepłynął te parę metrów, tak? Tylko że tam nie było zbyt dużego uciągu. Zwracajcie też uwagę, jak chodzicie po przykosach. Przykosy to jest takie miejsce, Gdzie, no wiadomo, jest, jest piękny, usypany, ładny rancik z piachu, a za nim jest zaraz głębiej. Tylko jak dochodzicie do brzegu tej przykosy, pamiętajcie o tym, że taki piasek może się pod wami obsunąć. I raz obsunie się szybciej, raz wolniej, więc jak dochodzicie do końca, e, zawsze róbcie to z dużą e, rozwagą. E, inne miejsca są to miejsca e, muliste. Ja miałem taki przypadek kiedyś, że przechodziłem z piachu na piach, miałem do przejścia cztery metry, tam dosłownie były trzy kroki do zrobienia. Jak zrobiłem drugi krok, to z wody po kolana wpadłem tak, że mi się prawie nalewało w spodnie buty, a po uda byłem w błocie po prostu, w mule. Wygrzebałem się, bo się wygrzebałem, fakt, że koledzy byli obok i się, i się ze mnie śmieli, ale mi nie było do śmiechu w tym momencie, uwierzcie, uwierzcie mi. E, więc to na takie miejsca zwracamy uwagę. Ja lubię na Wiśle używać zestawu uniwersalnego, czyli wędek od dwa siedemdziesiąt do, do trzy dwadzieścia nawet używałem w tym roku e, i dosyć duży kołowrotek cztery tysiące, żeby, żeby ta szpula była duża, duża, wysoka, szeroka, wtedy pięknie ta, ta linka z tego schodzi. Mój nowy nabytek to jest Westin W sześć, trzymetrowy, do trzydziestu gram. Do tego Stradic F L cztery tysiące. Plecionka, zazwyczaj używam Hypa zero trzynaście, tu mam akurat nowy produkt testowy, bo, bo niedługo być może będziemy coś nowego wprowadzali, więc testujemy też plecionki. Eee, Fluo czterdzieści, no i tego typu wobbler sześć siedem centymetrów. I to jest takie, to jest takie uniwersalne łowienie, bo tak naprawdę ja na taki sprzęt jestem w stanie tutaj wyciągnąć większość ryb, poczynając od kleni, nawet, nawet, nawet okoni. No przede wszystkim jest to zestaw pod, pod bolenia, pod brzane, ale i też poradzi sobie nieraz, jak będziecie mieli troszeczkę szczęścia z przyłowem sumowym. I takim kijem właśnie trzy, trzy z hakiem, no mam mega dużą odległość rzutu. Ja bardzo lubię daleko rzucać i też no, często zdarza się, że taki dystans rzutu zwiększa szanse po prostu na złapanie ryby.
Rybę lecę do niego. Tylko muszę uważać, żeby się nie wpaść, bo tu głęboko kamienie. Wszystko może się zdarzyć. Widzę, jak ją podbiera. Relacja na żywo.
Chyba boleń. Chyba boleń ładny. Z daleka tak wygląda, tak przywalił. Boleniowo. O, tu kamień. Muszę go obejść. O, o, wpadam, wpadam. Dobra, walczy. Ale podbierak już w łapie. Kurde, zaraz mnie wciągnie. O, chlapie mu się przed podbierakiem. Podbiera, podbiera. Siedzi. O, ale, ale boleń. Kawał ryby złowił. Kawał ryby, idę do niego. O! Wpadłem. Ha, się obiłem. Prosto na kamień. Ha. Trzeba uważać jednak. Uff, dotarłem. <laughs> Na taki kamień wpadłem, tak przydzwoniłem.
No, no wyobrażam sobie.
A.
No to tak jak mówiłem, trzeba uważać. Mateusz tutaj z poświęceniem biegnie do mnie, bo ja to trochę lubię się oddalić, pójść kawałek dalej, spróbować rzucić tam, gdzie jeszcze nikt może nie rzucał i, i tak pewnie było. Mamy pierwszy, pierwsze efekty. Ładny boleń. Chciałem tylko powiedzieć, że już miałem dzisiaj jedną rybę, ale niestety mi spadła, chociaż była mniejsza. No a tutaj już bolenik przyzwoity, zaraz go zaprezentujemy. Dobre sześćdziesiąt siedem centymetrów.
Czyli wiedziałeś, że on tam jest.
Ja to czułem, ja to czułem. Przyłożymy do wędki, później zmierzymy, sobie będę tutaj wyciągał miarki.
Do N. W Westinie do N.
Do, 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 do A, no ta, ja, ta jest z drugiej strony mam też.
Hmm.
Dobra, wypuszczamy rybkę, proszę bardzo.
No pewnie.
Po tatusia i mamusię. Poszedł. Ach, piękne. Dobrej kondycji.
Przebiegłem ci pionę, ale mam telefon, wędkę. Zajebiście, brawo.
Dzięki. A, chciałem wam pokazać jeszcze, bo mam niewymienione kotwice w tym woblerze. Ona się wygięła troszkę też w podbieraku, ale już jak wyciągnąłem rybę, no to widziałem, że już jeden grot jest rozgięty, drugi troszeczkę doprawiłem wyhaczając, więc zaraz wymieniamy kotwicę na jakieś ownerki, bo seryjne niestety w wiślanym nurcie mają ciężko czasami. Co do samych spodniobutów, jakich używam, ja używam modelu Sierra X szesnaście tysięcy, do tego buty do brodzenia Savagera, no, najprostsze sneakersy. Zdecydowanie polecam wszystkim tutaj zainwestować w jakąś kamizelkę. Ja mam tutaj starszy model Dragona, to jest Tech Pack. Co ja lubię w tej kamizelce, to to, że ma bardzo dużo kieszeni i te kieszenie są na tyle pojemne, że ja naprawdę dwa duże pudła z woblerami tutaj sobie wkładam. Tutaj fajny taki klipsik do Na przykład do cążek do wyhaczania. Tu jeszcze mam drugi, gdzie mam obcinaczkę i, i szczypce do kółek łącznikowych. I powiem Wam tak, wszystkie akcesoria ja w tej kamizelce pomieszczę. Do tego tak, na pasku kijek do brodzenia, e, duży podbierak. E, ostatnio zmieniłem, musiałem też dokupić magnes, bo miałem trzykilowy, no ale powiem Wam, że trzykilowy z takim dużym podbierakiem to już średnio. Tutaj mam pięciokilowy magnes, e, no i taki duży, duży pływający podbierak, bo jednak no, jak trafia Wam się większa ryba, przykładowo nawet taki boleń powyżej siedemdziesięciu centymetrów, to już takim podbierakiem jesteśmy go w stanie naprawdę komfortowo podebrać. No i co, jeszcze polecam przypiąć sobie taki podbierak do kamizelki w razie gdyby chciał po prostu odpłynąć.
Ktoś nie wytrzymał i poległ. Dum, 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 dum.
Ale jeszcze jest żyłka.
Na pewno dobra.
No, ciężko odczytać nawet.
Mi na jakieś stare Shimano wygląda.
Tak wygląda. Silstar.
Nie kręci. Kurde, bym miał nowy kołowrotek. Słuchajcie, Piotrek dzisiaj będzie zarobiony. Kołowrotek Silstar już jest. Teraz proszę, to do Nokia, stara nie.
Telefon, no tak, stara Nokia, dokładnie.
No, kurde.
Proszę bardzo.
Jakby ktoś zgubił, to yy, wpadajcie do Pleciony, jest telefon do odbioru.
Zapraszamy. Ale to słuchajcie, znaleźliśmy to dosłownie pięć kroków od kołowrotka zrobiliśmy i jest telefon. Idziemy dalej, co jeszcze znajdziemy.
Tak, żebyśmy zaraz właściciela nie znaleźli.
Wiem, ja najczęściej łowię na woblery między pięć a osiem do dziewięciu centymetrów. Mam woblery łamane, płytko schodzące, salmiaki, glogi, tutaj wiadomo Hornet, Friskej, Ares z Gloga, Krąp Siekowski, bardzo fajny wobler, naprawdę dał mi wiele ryb. Tutaj jeszcze taki na przykład Hektor sześciocentymetrowy z, że tak powiem, tonący, którym naprawdę można daleko rzucić, bo on waży jedenaście gram. Mam też jakieś woblery głębiej schodzące, takie małe sumóweczki. Tutaj prototyp woblera od Adasia z wędkarskiego sztosu. Pozdrawiam Adasia serdecznie. No i tu mam jeszcze taką przegródkę zawsze też ze sobą z przynętami boleniowymi, czyli jakieś cykady, tutaj Spinmat Impulse, Siga Siek, jakieś przynęty od Huntera też zawsze, bo, bo, bo też na te fantomy, fanatiki łowię. Pokażemy drugie, drugie pudło. Tutaj no, zawsze też noszę ze sobą jakąś obrotóweczkę, bo to jest, że tak powiem, no, no przynęta klasyk. Warto ze sobą srebrną obrotówkę zawsze mieć, bo i ładnego bolenia można taką przynętę złowić. Tutaj przegródka z mniejszymi woblerami, tu też te, te mniejsze hektory takie kleniowe też bardzo fajnie nam się sprawdzają. Mateusz już też się zdążył przekonać o tym, prawda? Mniejsze sieki, mniejsze salmiaki. Staram się nawet jakiegoś większego smużaczka, na przykład takiego od Imago też mieć ze sobą, bo też potrafi nieraz wspomóc na, na płytkich rafach. No tutaj krąpie, krąpie, jakaś rapalka jeszcze taka głębiej schodząca, troszeczkę bardziej pod, podbrzane. No i to są, no i mówię, to są takie uniwersalne przynęty, na które ja najczęściej łowię, bo, bo tak jak mówię, na taką przynętę można złowić tutaj każdą rybę, każdą rybę. Bardzo e, ważnym dodatkiem e, dla brodzącego będzie taki kijek do brodzenia. Kijek akurat z ciery, bardzo fajny, sam się, sam się rozkłada. E, Lekki, aluminiowy, nie będzie Wam ciążył, ale no w Wiśle woda jest bardzo brudna, e, mało widać. Takim kijkiem e, bardzo dobrze obstukacie sobie wszystko to, co jest przed Wami. Czy macie tam piach, czy on jest miękki, czy jest muł, czy jest kamień. Więc no, polecam taki kijek sobie zakupić, bo ja też kiedyś chodziłem bez kijka, w tym roku chodzę z kijkiem i jest to naprawdę bardzo, bardzo pomocna rzecz. Też co chcę powiedzieć, taki kijek służy Wam jako trzecia noga, więc jeśli stoicie na wartkim przelewie i chcecie się na przykład cofnąć, to takim kijem mocno się odepchniecie i dużo łatwiej po prostu będzie Wam się w tej wodzie poruszać.
Słuchajcie, słoneczko już nam zachodzi, zaczyna się robić ciemno, dlatego my się z wami żegnamy. Piotrek tu jeszcze wiąże tajemnicze przynęty.
Yy, <laughs> tak, zmieniamy, kombinujemy. No, dzisiaj udało się złowić ładnego bolenia, sześćdziesiąt pięć centymetrów, sprawdziliśmy na, na miarce później. No jeszcze jedna ryba była, podejrzewam, że to też był boleń, tylko że mniejszy. Liczyliśmy, że troszeczkę ta ryba się ruszy teraz, jak to słońce będzie nam się chowało za horyzont. Niby coś się pokazuje, ale, ale na razie słabo.
Na razie słabo. No ja niestety przy, przyblankowałem, my się żegnamy, ale jeszcze chwilę zostaniemy, połowimy.
No, jeszcze te pół godziny czasami, te pół godziny, a szczególnie te trzy ostatnie rzuty potrafią przynieść ładną rybkę, więc trzymajcie się i do zobaczenia.
Może coś się trafi, tak. I pamiętajcie, żeby z rozwagą wchodzić do wody. Jednak to jest żywioł i trzeba się pilnować.
Bo Mateusz już przypakował w kamień, noga się śpieszy.
Ja już tak zasunąłem, że, że noga boli.
<laughs> Dobra.
Na razie.
Hej, hej.